To miał być zwykły spacer pomiędzy dwoma miasteczkami w Serbii. Ale szybko zorientowałem się, że idę szlakiem, którym wędrują migranci. Wysiadłem w Dimitrovgrad.
No i jestem w Dimitrowgradzie. Teraz trzeba pomyśleć, co tutaj robić.
Plan był prosty, przejść niewielkimi wzgórzami do Pirot. Zwykły spacer, jakich wiele.
Dobrze coś rozumieć. Co mnie naszło wysiąść w takim miasteczku jak Dimitrowgrad. Nie wiem, czego tu się spodziewać w ogóle. Więc wysiadasz w takim miasteczku gdzieś w Serbii. No i masz kran z wodą, masz internet i powiedz mi, że nie dasz rady przeżyć. Okej, pobrałem sobie mapę offline, bo tutaj jest dostęp do internetu, jest też woda, więc sobie uzupełniłem, przy okazji się napiłem i idę gdzieś w tamtą stronę szukać miejsca na nocleg. Tutaj będzie naprawdę dobry klimat. Więc mój nocleg będzie gdzieś nad tą autostradą, bo to chyba jest autostrada, nie jestem jeszcze pewny, ale raczej tak. Sprawdziłem sobie kwestii takiej, a mianowicie mapy satelitarnej z rozmieszczeniem budynków. I za cholerę tutaj nie da się przejść do lasu. Miejsce na tę noc. Fajnie, że nic nie widać, ale mam widok na autostradę i na miasto i na, i na siano. Co to było za noc? Wyspałem się, ale coś chodziło koło namiotu. Wczoraj w tamtym punkciku w centrum miasta nabrałem sobie wody na cały ten pojemnik zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra i zużyłem go wczoraj. Dzisiaj rano jestem bez wody, więc najchętniej poszedłbym do miasta po prostu się napić. Tutaj nie ma opcji na to, żeby cokolwiek znaleźć, nie ma żadnych rzek, nie ma, nie ma totalnie niczego, gdzie mógłbym pobrać wodę. Miasto jest bliżej, bo jakieś jeden kilometr dwieście, coś takiego. Natomiast ta wioska, w której gdzieś na mapie pokazuje mi, że jest tam dostęp do wody, ale nic poza tym, jakieś zabudowania, jest jakieś trzy kilometry. trzy kilometry sześćset. Więc chyba po prostu wrócę się do miasta i ewentualnie wrócę na szlak. Już praktycznie jestem zebrany. Zostało mi jeszcze tylko złożyć namiot, który jest już naprawdę w tragicznym stanie. Te kijki już są tak połamane.
Że nie wiem, czy dożyje ten namiot końca tego tripa. Okej, wyszedłem z tego pola. Tam jest droga do miasta, a tam jest droga do tej małej wioski. I wczoraj spotkałem taki traktor z dwoma facetami, którzy mm, pewnie zastanawiali się nad tym, dokąd idę, i jeden z nich wskazywał mi właśnie nazwę tej miejscowości. Ale to jest naprawdę taka wioska, że niczego nie mógłbym tam zdobyć, a i też nie wiem, czy mógłbym zdobyć tam wodę. Ten misiek, to ty byłeś u mnie pod namiotem dzisiaj? Czy jakiś inny misiek, co? Powiedzieć o tym miasteczku to na pewno to, że jest dużo takich dziwnych osób, które próbują gdzieś tam wydostać się z Europy i kierują się w stronę swojego domu raczej. Jest niedziela, ale wszystko jest otwarte. Jakieś zakupy małe zrobione, bo dwa chleby tylko, ale za to za cztery złote. Zastanawiam się nad tym jeszcze, czy nie kupić sobie wody i nie wypić i nie uzupełnić o nową. Ale może jakoś przeżyję. Tam jest ponoć jakiś kran gdzieś, więc może dam z tym sobie radę jakoś. dwadzieścia kilometrów, siedemnasta na miejscu w kolejnym miasteczku. Do zobaczenia. Jeśli chodzi o tą miejscówkę z wczoraj, to tutaj widoczny jest wjazd do tego pola, a tymczasem ja zmierzam dalej. Tam, gdzie kusiło mnie wczoraj się wybrać, ale przez te dźwięki szakali czy też wilków jeszcze dokładnie nie sprawdziłem, bo muszę porównać dźwięki. Dobrze, że tam nie poszedłem po prostu. <laughs> Miałem nadzieję, że będzie cień, a tu cały czas słońce. Jak dotrę do pierwszego wodopoju, to będzie sukces. Stęskniłem się za taką naturą. Myślałem o tym, żeby rozpalić gdzieś ognisko i przygotować sobie ten makaron, Z sosem, standardowe moje danie, które, które jem gdzieś w podróży, awaryjnie. Ale w ogóle nie odczuwam apetytu, zjadłem pół chleba. Mam jeszcze masło orzechowe, więc spokojnie do jutra, do południa jestem w stanie przeżyć. Nie jest to wystarczająca dieta na, na taki wysiłek, więc e, jutro będę musiał załadować więcej, więcej kalorii, e, żeby je uzupełnić. Do tego trzeba się poić wodą i naginać do przodu. Zaznaczone na mapie jako kranik. I faktycznie kran jest, ale wody w nim na próżno szukać. Widać, że tutaj przybywali uchodźcy, bo jest niemały syf. Pozostawiane są ubrania. I podejrzewam też, że ta woda została zakręcona właśnie przez to. Ale pewności nie mam, tam jakieś pięćset metrów stąd właśnie na poboczu sobie siedzi cała grupka. Przechodziłem koło nich, zapytali tylko, czy mówię po angielsku, żaden z nich nie wstał. To jest jakiś opuszczony budynek, tutaj są jakieś gospodarstwa i widziałem, że ktoś przyjechał z dostawą wody. Jakieś chyba małżeństwo do dziadków, no i tutaj też ktoś jakiś piknik chyba sobie robi. A zmierzam w tamtą stronę i pewnie będę musiał przejść tą górę, żeby się przedostać do kolejnej małej takiej miejscowości. Idziesz sobie laskiem i wyłania się taki wodopój. Ale czy woda tutaj jest jakaś względna? Tego nie wiem. Raczej to jest dla zwierząt. Za chwilę się przekonamy. Lustro chyba też dla zwierząt, co? I kolejne miejsce, gdzie są jakieś rzeczy, ciuchy przy wodopoju i syf. Więc no nieciekawe. Nie czuję się zbyt bezpiecznie z tym, że za chwilę ktoś może wypaść z krzaków. Cmentarz. I to z jednym dość świeżym nagrobkiem. Ale śmietnisko tu jest zrobione. Wszystko to uchodźcy. Masakra. Widoczki są świetne, ale co kawałek widzę miejsca, gdzie widać, że przybywali ludzie, którzy nie posprzątali ewidentnie po sobie. Wiem, że mają inne problemy i zmartwienia na głowie. Jednak to budzi pewien niepokój.
Dotarłem do kolejnej takiej małej miejscowości, o ile tak można powiedzieć o kilku domach. I znowu kranik. Sprawdzimy tylko, czy działa. W to szczerze wątpię. Okej, tutaj woda jest. Ciekaw jestem, co ci ludzie tutaj robią w ogóle. siedemnaście kilometrów jeszcze mam do celu, ale co kawałek widzę takie pozostawione obozowiska, więc e, chyba nie do końca chcę gdzieś spać tutaj. Będę próbował dotrzeć gdzieś bliżej cywilizacji, ewentualnie porozglądać się z jakimś noclegiem. Ostatecznie gdzieś zostanę w lesie, ale na pewno odejdę od tego szlaku, który no, przypomina tutaj przeprawę przez, przez Serbię. Także najprawdziwsza Serbia wygląda właśnie tak. Szlak idealny do tego, żeby wyzionąć te duchy. piętnaście kilometrów do celu, więc zrobię sobie jakąś przerwę tutaj nad rzeką, o ile, o ile jest woda. Z tego co zauważyłem, to jest susza. Odpocznę trochę i, i później gdzieś jeszcze w połowie dystansu też jakaś przerwa, bo nie ma co się zajeżdżać. W końcu jacyś autostopowicze pierwsi. Kemping tu się objawił po drodze. Garski drum, ale wygląda, jakby był przynajmniej opuszczony.
Tam, w cieniu budynku, przysiadłem i porozmawiałem z przypadkowo napotkanym lokalnym adwokatem. Rozmowa utwierdziła mnie w przekonaniu, co tak naprawdę dzieje się w tym kraju. Ten Serb ostrzegł mnie, że na granicy serbsko-węgierskiej sytuacja jest napięta. Przemytnicy uchodźców toczą tam między sobą walki, słychać strzały i dochodzi do wybuchów. Ale dodał też, że w głębi kraju, tam gdzie teraz jestem, jest spokojnie. Pomimo tego, że tysiące ludzi przemierza góry, idąc wzdłuż rzek i torów kolejowych, życie toczy się swoim rytmem.
Okej. I tak wygląda miejsce mojego dzisiejszego noclegu. Mniej więcej oczywiście, bo miejsce docelowe jeszcze muszę znaleźć. Ale póki co to na razie tutaj nikogo nie widzę. Jeśli chodzi o migrantów. Rzeczka faktycznie fajna. Ale póki co nie widzę żadnego miejsca na to, żeby się gdzieś tutaj rozbić. Zobaczymy. Jeszcze kawałek, ale nie, może gdzieś migranci się pochowali. Albo są po prostu po drugiej stronie. Ale póki co to widzę tylko lokalnych ludzi. Już umyty. Woda idealna, naprawdę. Pranko jeszcze szybko zrobione. I trzeba szukać noclegu. Plecaki, śmieci. I tak co kawałek. Jak tu znaleźć nocleg na tę noc? Okej, myślałem, że ten facet przesadza, ale faktycznie e, tam zaraz przy rzece. Kurczę, teraz nie będzie widać, ale, ale ja widziałem całą grupkę migrantów. No i faktycznie są. No i z tego wszystkiego aż szedłem do miasta, więc dzisiaj to chyba będą nic z noclegu tam na dziko. Im bliżej miasta, tym więcej migrantów było w krzakach. Siły już są totalnie na wyczerpaniu, więc ta noc będzie naprawdę ciężka.
Godzina szósta. Dzień dobry. Takie miejsce udało mi się wczoraj znaleźć na uboczu miasta, więc myślę, że dość bezpiecznie. A tymczasem się zbieram. Idę złapać coś internetu i coś zjeść. Tutaj prawdopodobnie kiedyś powstanie chodnik, bo drzewka są nasadzone, ale, ale na pewno szukać kostki. No i jak widać, ja trochę się oddaliłem od miasta, od centrum miasta, no bo nadal pozostaję w obrzeżach. Ale myślę, że raczej nocą czy nad ranem nikt tutaj by się nie zapuszczał w takie krzaczory. Więc kolejna nocka w Serbii za mną. Planu nie mam na dzisiaj. Muszę dostać się do internetu i coś sobie pomyśleć, co robić. Czy jechać busem, czy zostać w Pirot tutaj w tym mieście jeszcze jedną noc. Może na noclegu. Muszę naprawić plecak, bo zrobiły się dziury. Od tego, że jest po prostu przeładowany, przeciążony i się rwą szwy. Ale też nie był, kto wie, jak drogi. O, więc to też jest tego objaw. Ja składam te wyrazy, jak <laughs> muszę wypić kawę.